Witam pięknie na moim kanale i zapraszam Was na wielki haul perfumowy, czyli prezenty od siebie dla siebie. Dawno zapowiadany filmik, niestety czekałam, aż mi się te wszystkie egzemplarze perfum po prostu skompletują. Na ten moment czekam na jeden ostatni, więc postanowiłam ten haul podzielić na dwie części. Dzisiaj pokażę Wam połowę perfum, które wybrałam i za jakiś czas ukaże się kolejna, druga część haulu perfumowego. Jest to pierwszy filmik tego typu na moim kanale, dlatego że nigdy wcześniej nie robiłam e, haulu dedykowanemu e, perfumom. E, dzisiaj to czynię pierwszy raz. E, haul będzie o tyle ciekawy, że zapachy wybierałam totalnie w ciemno, ale jest jeden zapach, którego wybrałam wcześniej go znając, ale znajdzie się on po prostu w drugiej części. Ale śmiało mogę powiedzieć, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent zakupów perfumowych to są zakupy, które dopiero poznam, których wcześniej nie znałam, nie testowałam. Wybierałam je tylko i wyłącznie na podstawie nut zapachowych i powiem Wam, że wcześniej nigdy tego nie robiłam. Nigdy tam są zapachy, które wybrałam wcześniej, je poznając, czy to w drogerii, czy to, czy to koleżanka była nimi spryskana i na tej podstawie gdzieś mi się ten zapach spodobał. A zmieniło się to wszystko przez tego oto gagatka Zadig Voltaire, This is Her, i to był pierwszy mój zapach, którego wybrałam tylko i wyłącznie na podstawie nut zapachowych. Czytając te nuty, wyobrażałam sobie gdzieś ten zapach w głowie mi powstawał. Dość ryzykowny, dlatego że na początku ten zapach odrzuciłam. Finalnie stwierdziłam, że może mi się spodobać, ale trafiłam w dziesiątkę tym zapachem, dlatego że stał się moim ulubieńcem i przestałam się bać zakupów w ciemno. Zatem ten haul uważam, że będzie bardzo ciekawy, dlatego że są to pozycje perfumowe, które dopiero poznam, które będę testować i obiecuję, że każda z tych pozycji, którą zobaczycie dzisiaj w haulu, kiedyś na moim kanale znajdzie recenzję i wtedy się dowiecie, czy trafiłam z tym zapachem, czy też nie trafiłam i, i zapach okazał się klapą. Mam w haulu przeróżne marki. Mam marki, które znacie, ale mam również marki mało znane, ale są dostępne w perfumeriach takich jak Douglas, Sephora. Dużo perfumerii jest online. Wystarczy, że po prostu wpisze, wpiszecie sobie nazwę perfum kropka p l i wtedy wyskoczą Wam wszystkie perfumerie, które ten zapach posiadają. Ja swoje perfumy wszystkie kupiłam z jednej strony, z niemieckiej strony Perfum Dreams.
Bardzo serdecznie zapraszam na tą stronę, dlatego że posiada naprawdę bogatą ofertę zapachów. I co, przechodzimy już do pokazania Wam, co ja sobie takiego wybrałam w ciemno. I oczywiście, jeżeli znacie już jakiś zapach, to bardzo poproszę o opinię. Pierwszy zapach to będzie Dolce Gabbana Peony. Zapach z roku dwa tysiące dziewiętnastego, jest to kompozycja florystyczno-owocowa. I to jest prezent, który wybrałam sobie w ciemno, a zakupił mi mąż. Przepiękna buteleczka. Zobaczymy, czy mi się spodoba. Ja wiążę wielkie nadzieje z tym zapachem, dlatego że ja ogólnie bardzo lubię markę Dolce Gabbana. Tej marki również nie muszę przedstawiać, dlatego że jest szeroko, szeroko reklamowana, szeroko znana. Jak wcześniej wspomniałam, Zadig Voltaire jest moim y, ulubieńcem, odkryciem, y, pierwszym zakupem w ciemno. Jeżeli macie ochotę posłuchać sobie o tym zapachu, tutaj Wam się wysunie link, gdzie prezentowałam moich ulubieńców ubiegłego roku. Ale marka tak mnie zafascynowała, że postanowiłam sobie kupić y, inną wersję zapachu Zadig Voltaire This is Love i to jest orientalno-kwiatowa z roku dwa tysiące dwudziestego. Markę Zadig and Voltaire tworzą francuscy projektanci. Ich główna działalność to jest moda. Ich kolekcję ubrań możecie znaleźć na przykład u nas w polskim Witkacym. A ja sobie wybrałam kolejny zapach, który będę już w najbliższym czasie testować. I zobaczymy, czy mi przypadnie do gustu tak bardzo jak This is Her. Kolejny zapach, marka Davidoff Run Wild. Powiem Wam, że wcześniej miałam tylko i wyłącznie jeden zapach z kolekcji Davidoff i był to Cool Water. Tak, Cool Water, używałam kilka buteleczek, bardzo przepiękny, ładny, ozonowy zapach, ale teraz postanowiłam zakupić kompozycję florystyczną, owocową. Zapach powstał w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Dodam, że marka Davidoff pochodzi ze Szwajcarii. Kolejnym moim wyborem jest dość popularna marka Giorgio Armani i zapach, który powstał w roku dwa tysiące dziesiątym i yy, są to perfumy kwiatowo-wodne. Powiem Wam, że moim ulubionym absolutnie Armanim jest Armani Code, dość intensywne perfumy. Ja jestem ciekawa, jak takie lżejsze, typowo takie kwiatowo-wodne u mnie się sprawdzą. No, buteleczka obiecująco wygląda. Kolejną pozycją jest marka Miu Miu Le Bleu. Są to perfumy florystyczne wydane w roku dwa tysiące szesnastym. Marka mało popularna może, ale uwierzcie mi, matka tej marki jest dość znana, dlatego że mamą jest Prada. Prada projektuje dla kobiet, ale również wypuściła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku linię odzieżową skierowaną taką typową do młodzieży o nazwie Miu Miu. Również od dwa tysiące piętnastego bodajże roku zaczęli wypuszczać perfumy.
I tych perfum póki co jest niewiele, bo może siedem osiem pozycji. Kolejny mój wybór perfumowy Salvatore Ferragamo Amo, kompozycja z roku dwa tysiące osiemnastego, florystyczno-orientalna. Do tej pory w mojej kolekcji mam kompozycję bardziej kwiatową, dziewczęcą. Pozwolicie, że się wychylę i jest to ta oto buteleczka Salvatore. Przepiękna dziewczęca kompozycja i postanowiłam sobie wziąć nieco coś cięższego, orientalnego. I zobaczymy, czy te przypadną mi również do gustu. Dodam, że Salvatore Ferragamo jest marką włoską. Kolejne pozycje są to pozycje niemieckie. Jil Sander, Sunlight i Simply. Są to obie kompozycje, które zostały wydane w roku dwa tysiące dziewiętnastym, a sama Jil Sander jest bardzo znaną, popularną fashionistką, projektuje modę, ma wiele sukcesów na swoim koncie, również wydaje zapachy. Tutaj zapach Simply jest kompozycją orientalno-waniliową, a z kolei Sunlight florystyczno-drzewno-piżmową. Pierwszy raz mam perfumy, jeżeli chodzi o Jil Sander, ale mam nadzieję, że przypadną mi do gustu. Nigdy wcześniej nie znałam Jil Sander, nie testowałam zapachu, także jest to mój pierwszy raz z niemieckimi nosami, że tak powiem. I zbliżamy się do końca pierwszej części haulu i mój haul będzie zamykał zapach od hiszpańskiej marki. Jest to Balenciaga, Balenciaga Paris. Jest to zapach wydany w roku dwa tysiące dziesiątym. Jest to kompozycja florystyczno-szyprowa. Przepiękne opakowanie, w ogóle perfum z przepiękną nakrętką w woreczku. <laughs> Przypomina mi to woreczek przeciwkurzowy na torebki. Yy, może rozepniemy to. Tak się prezentuje Balenciaga. No i zobaczymy, zobaczymy. Rozpoczynam w końcu testowanie tych wszystkich zapachów, jeżeli chodzi o mój haul, dlatego że one sobie po prostu czekały i, i przyznam, że niektóre, niektóre już zdążyłam powąchać, ale wiecie, no zapach trzeba ponosić w różnych warunkach atmosferycznych, w różnych sytuacjach, nastrojach, żeby mieć pełen obraz i pełną opinię. Chociaż ja wiem, że czasami pierwsze wrażenie się liczy, ale nie polegam na pierwszym wrażeniu, dlatego że zazwyczaj moje pierwsze wrażenia mnie mylą. I tak, dajcie koniecznie znać, czy posiadałyście jakiekolwiek pozycje perfumowe, te, które dzisiaj Wam pokazałam i co o nich sądzicie. Ja z Wami się żegnam i zapraszam oczywiście na drugą część haulu, która pojawi się wkrótce. Dziękuję wszystkim za uwagę, życzę Wam przyjemnego dnia lub wieczorku, to zależy oczywiście, kiedy ten haul oglądacie, i do zobaczenia w kolejnym. Buziaczki, na razie, pa pa!